Co roku tysiące Polaków wyjeżdża za granicę, by podjąć prace sezonowe. Jadą po lepsze jutro dla siebie i swoich bliskich, ale nie zawsze spotykają uczciwych pracodawców.
W urzędzie pracy nie było dla mnie żadnej oferty. Oni podeszli do mnie, jak stamtąd wychodziłem, i powiedzieli, że pomogą mi znaleźć jakieś zajęcie na farmie we Włoszech, ale muszę się szybko decydować, bo wyjazd jest następnego dnia. Nie było czasu na zastanawianie się, na rozmowy z rodziną. Ja nie mogłem przepuścić takiej szansy. Nie zostawiłem nawet rodzinie adresu, dokąd jadę.
Nie działaj pochopnie. Dokładnie przeanalizuj ofertę. Zostaw bliskim adres swojego pobytu, dane pośrednika i pracodawcy.
Po przyjeździe zabrali mi paszport i kazali podpisać jakieś dokumenty. Nie znałem języka. Oni mówili, że tak trzeba, że dostanę zezwolenie na pracę. No, miałem nieźle zarabiać. Zakwaterowanie i wyżywienie miało być zapewnione.
Ani pośrednik, ani pracodawca nie może żądać, żebyś oddał mu swoje dokumenty. To nielegalne. Nie podpisuj też umów, których treści nie rozumiesz.
Przywieźli nas do jakiegoś zdewastowanego baraku. To miało być tymczasowo, dopóki nie skończy się remont pokojów dla nas. Było nas w sumie 8. Tylko ja z Polski, reszta chyba z Litwy i Estonii.
Przed wyjazdem sprawdź, czy pośrednik działa legalnie, to znaczy, czy jest zarejestrowany w Krajowym Rejestrze Agencji Zatrudnienia i czy ma odpowiedni certyfikat. To może uchronić Cię przed oszustami i naciągaczami.
Przyjeżdżali po nas o 5 rano. Pracowaliśmy na polu do zmroku. Różnie. Albo przy szparagach, albo przy ogórkach. W pełnym słońcu cały dzień. Bez przerwy. Ciężko było. Wracaliśmy skonani dobrze po 23 i tak cały tydzień bez odpoczynku. Jedliśmy raz dziennie. Wieczorem dawali nam jakieś zepsute warzywa i trochę mięsa.
Zanim przyjmiesz ofertę pracy, dowiedz się jak najwięcej o pracodawcy. Poszukaj informacji w internecie, weź jego numer telefonu i adres od pośrednika. Zadzwoń, porozmawiaj, upewnij się, na co możesz liczyć.
Po miesiącu dostałem wypłatę. 50 euro. Tylko tyle, bo potrącili za podróż, mieszkanie i jedzenie. Potem miała być już normalna pensja i obiecali duży bonus, jak wyrobimy normy. Miałem dość. Chciałem odejść i postawiłem się. Skatowali mnie. Koleżanka chciała mi pomóc, odciągała ich i krzyczała, jak mnie bili. Zaciągnęli ją później gdzieś. Nie chcę nawet myśleć, co się z nią stało. Nie mogłem jej pomóc.
Dowiedz się, na jaką pomoc pośrednika możesz liczyć w razie problemów z pracodawcą. Wszystkie zobowiązania miej na piśmie.
Kiedy skończyły się zbiory, powiedzieli wszystkim, że pracowaliśmy nielegalnie i że załatwią nam powrót do domu, jak na niego zarobimy. Grozili, że jak odmówię, to zrobią coś złego rodzinie. Mieli adres, dane. Poddałem się.
Przed wyjazdem umów się z rodziną na stałe kontakty telefoniczne. Ustal hasło, którym się posłużysz, kiedy nie będziesz mógł swobodnie przekazać informacji. Gdy je usłyszą, mają bezwzględnie powiadomić policję.
Mieliśmy kraść w sklepach. Dzień w dzień kazali nam przynosić rzeczy za kilkaset euro.
Jeśli ktoś zmusza cię do kradzieży, żebrania, prostytucji, do niewolniczej pracy, jeśli ci grozi lub szantażuje, to być może jesteś ofiarą handlu ludźmi.
Po tygodniu ochrona złapała mnie w sklepie z elektroniką. Przestałem się bać. Opowiedziałem policji całą swoją historię i zostałem zidentyfikowany jako ofiara handlu ludźmi. Sprawców zatrzymano. Miałem szczęście. Pomoc przyszła po 142 dniach.
Handel ludźmi jest faktem. Takich przypadków jest więcej. Nie zawsze pomoc nadchodzi na czas. Dlatego dobrze przygotuj się do wyjazdu. Wszelkie niezbędne wskazówki znajdziesz na stronach www.handelludzmi.eu, www.kcik.pl i pod numerem telefonu 22 628 01 20.